PIEP! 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 Trzech nierozłącznych kurwów, spisu, susy, nierozłączne paski na mózg! KUR! PFFF! FFFF! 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 Glazurkę Kto używa poziomicy, ten jest chyba poziom! TATO! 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 A! A! Dziś, Spir. Elo, walu, co tam mordo? No elo! Gdzie? Pejszar, kuku, kurku, turku! Ma co grabić? Puszczać! Ja dzwonić policja! ole, ole! Spacer to piwiuka, ole, kaźie! to do smużynk! pobudka, pobudka smużynk Mamo, daj jeszcze białeczko eleganckie! Gdzie my jesteśmy? Kurwa! W sowieckiej Rosji.